Siemanko, ja jestem Vertez i witam was w ostatnim odcinku z DLC-ka do Assassin's Creed 4 Freedom Cry, także enjoy!
I will give you this time. The governor grows complacent, his guards lazy. They have already forgotten the terror they wrought. I will remind them.
Once you have removed de Fayet, you will no longer be safe here.
Nor will the Maroons be if I stay.
It will bring me sadness to see you go.
We will meet again to celebrate Maroon independence.
You know well the grounds of the governor's residence. Choose your moment. Do not get caught.
Okej, czyli przed nami ostatnia misja. Idziemy zabić tego Franka. No kocie, nie drap ściany. Bo cię schowam do, nie wiem, do szafki. <laughs> Nie, dobra, bo zaraz będzie się znęcam nad kotem, nie znęcam się, tylko tak mu mówię, żeby się uspokoił. Ale to jest cholera mała, już tam kurde nie ma. Było nie wchodzić do pokoju, jak były przez chwilę otwarte drzwi. Teraz sobie czekaj. Super. No dobra, to już chodź się bić, skoro przyszedłeś. Cześć. Jak miło. Dziękuję. Teraz powiedzcie, że coś macie dla mnie, czego ja nie mam. 15 hajsu. 12 hajsu, nie, do ciebie nawet nie patrzę. Pewnie jakbym spojrzał, to by coś miał, ale jak już teraz bym wrócił, to już by nie miał.
Ne bouge plus!
Tyle jeśli chodzi o ciebie. Kurczę, wcześniej ich tu aż tyle nie było. W porcie.
La boisson. Pas de mauvaise idée.
Co się prujecie? No jeszcze musiał dobić, nie?
Oh, l'an prochain, certainement. Quand le temps se le permettre. Il faut que je règle les affaires de papa et aille au besoin de maman.
Nie, dobra, bo tutaj jest spora ekipa. To się nie pruje aż tak? Tylko chcę dojść na miejsce, które jest tutaj. O, mówiłem raz, że już ich tu wszystkich wyrżnę. Patrzcie. Aha, cutscenka.
Brothers, they did not survive the journey here.
I will personally find and kill every last one of you until I find my answer. Where is the hideout of the Maroons?
I can't remember.
It's him!
The frajer ucieka.
Help!
Byłeś strasznie łatwym człowiekiem.
Who will come to your rescue? Your slaves? The overseers who follow your orders? Pathetic. What kind of man does not fight for himself? Why? I have killed many men on principle, but never have I wanted one to suffer as much as you. To understand what it is to gasp and beg for your life, like the innocents you drowned.
You mean those slaves? That ship? But they're not even human. Without the discipline and guidance of their masters, they turn to rebellion. <laughs> Murder. Like you.
I only wish that were true.
I nara, Bobciu. Misja 9 ukończona. O, tam było fajne te dodatkowe. Powiedział może. Nara. Zapisywanko. No, nie musiałem uciekać nawet. Nowość. <laughs> Hej.
It is done. He suffered badly. I made sure of it.
Have you come to say goodbye?
For now. But not without giving you this.
Oh.
After all this time, you lost interest.
You're not worried it will fall into Templar's hands?
I fear worse things now. No Templar plot can equal your wrath.
You tried to make light at a time like this?
Only to lighten my sorrow at leaving.
You will return to your Brotherhood of Assassins and whatever duty they assign you.
I will return, yes. But I feel a tide changing within me. I'm no longer young. I must devote my energy to those who struggle for freedom. I will use my conviction and my creed to defend them alongside anyone who will help me.
I have no one left to sell this to. I will keep it for memory.
I co teraz się z Adewalem stanie? Aha, to się dowiedziałem, co się z nim stało. <laughs> Ech. Serio, żadnej innej tej. Dobra, nieważne. W sumie to tylko dodatek był DLC. A więc co? Tak, skończyliśmy właśnie DLC-ka. Dzisiaj nagrywałem godzinę 18, wczoraj sami wiecie te dwa odcineczki, co były. Te dwa pierwsze, bo ten odcinek potnę na części, żeby to jakoś rozłożyć. Tak, no i co muszę powiedzieć jeszcze o dodatku? No w sumie spoko, spoko, że powstał, <laughs> tak? Mogłem sobie jeszcze pograć w całkiem nowe rzeczy z tej gry, ale niestety misje według mnie były tak trochę naciągane. I muszę powiedzieć, że nawet nie równa się z dodatkiem, który był do Assassin's Creed'a trójki. Ogólnie, wiecie, Tyrania Washingtona. Jak chcecie zobaczyć u mnie i nie oglądaliście, to macie zresztą w opisie link do całego tego DLC. I powiem wam, że on był naprawdę kozacki, był długi, wart swojej ceny. A tutaj tak myślę, że przepłaciłem niestety. No ale trudno się mówi. Może coś jeszcze powstanie ciekawego, może i nie. W sumie czekam do stycznia na Assassin's Creed Liberations. Tak, chyba 15 jest premiera. Oczywiście wam nagram, bo na PC wychodzi. Także spoko, kto grał nawet na PS Vita, to powiem wam, że wersja na komputery będzie rozszerzona. Więc troszkę będzie więcej się działo. A więc okej, to by było na tyle ode mnie. Dzięki za oglądanie serii. Komentujcie, subskrybujcie, łapki w górę. Ja się z wami żegnam. Na razie i cześć, hej!